Co nowego? Zakładka Zamówienia. Lista wszystkich transakcji z Twojego sklepu z informacją o tym, które zostały wygenerowane dzięki edrone. Od teraz ścieżka klientów do zakupu w pełnym świetle danych. Górna część zakładki została podzielona na liczbę zamówień, zamówień złożonych i anulowanych. Informacja dostępna dla platform przesyłających te dane. Zamówienia przefiltrujesz według daty, typu kampanii, czy wyszukasz je po numerze. Lista pokazuje, czy i jak edrone wpłynął na sprzedaż. Kliknięcie w konkretne zamówienie otwiera oś czasu, chronologiczną ścieżkę klienta, pokazującą wszystkie punkty styku z Twoimi kampaniami przed zakupem. Widzisz dokładnie, które maile otworzył, w jakie linki kliknął i jak działały poszczególne funkcjonalności, na przykład rekomendacje na stronie. Dlaczego warto korzystać z tej zakładki? Pełny obraz ścieżki klienta. Widzisz całą drogę od pierwszego kontaktu do zakupu, nie tylko ostatnie kliknięcie. Możesz ocenić skuteczność konkretnego kanału komunikacji. Precyzyjna atrybucja. Rozróżniasz bezpośredni wpływ na sprzedaż od wspomagającego działania i wspierasz decyzje biznesowe na podstawie konkretnych danych. Sprawdź nową zakładkę Zamówienia już dziś i odkryj skuteczność swoich kampanii. Jeśli masz jakieś pytania, napisz na hello małpa edrone kropka me, a po więcej produktowych nowinek śledź nasz kanał na YouTubie. Do zobaczenia w kolejnym przeglądzie nowości.